My sadzimy jak co roku akcję sadzenia lasu. No i już trzeci rok z rzędu tutaj właśnie nasza klasa sadzi. No i tak staramy się wspomóc nasze nadleśnictwo i leśników.
No jest deszczowo, ale
I trochę zimno, ale jakoś damy radę.
my się nie poddajemy. Jesteśmy dzielnymi już trzeciogimnazjystami, prawie dorosłymi.
Już z doświadczeniem w sadzeniu z kilku lat. Będziemy mogli pokazać swoim
Tak, będzie, tak i
Dokładnie tak.
wnukom, dzieciom, że właśnie my tutaj sadziliśmy.
dzieciom będą dumni z rodziców.
Tak.
W związku z 70-leciem Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Gdańsku zorganizowaliśmy akcję odnowieniową i zaprosiliśmy dzisiaj akurat uczniów ze szkoły imienia Leśników w Leśnicach. A w dniu dzisiejszym i jutrzejszym zapraszamy wszystkich chętnych, którzy będą chcieli posadzić swoje drzewko i przyjść może za jakiś czas podziwiać, jak dojrzewa, na takie sadzenie, więc jeśli można, to zapraszamy wszystkich chętnych w dniu dzisiejszym i jutrzejszym na takie sadzenie. Na stronie internetowej Nadleśnictwa jest podany kontakt telefoniczny, można dzwonić i indywidualnie się umawiać i wtedy leśnicy wskażą konkretne miejsca, gdzie będziemy mogli się spotkać. W dniu dzisiejszym sadzimy dęba przy tak prowadzonej rębni. Będziemy tutaj chcieli posadzić dęba ze względu na właściwe siedlisko. Wiek rębności tego dęba będzie ponad 140 lat, dlatego będzie ten dąb rósł tak długo. Jeśli chcieliśmy go podziwiać, to ponad 20 lat spokojnie musimy czekać na efekt tej naszej pracy dnia dzisiejszego.